Który miłuje i przebacza. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Módlmy się. Boże, który dajesz początek wszelkim rzeczom, pobłogosław ten kamień symbolizujący wszystkie wydarzenia w Katyniu, należący nie tylko do rodzin katyńskich, ale do wszystkich mieszkańców Karczewa i miłych gości, którzy dzisiaj przybyli do nas na wspólną modlitwę. Obok tych słów, cześć ich pamięci, chcemy się modlić. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, stali się wspólnotą pokoju, stałej gotowości do niesienia pomocy innym. Za przyczyną świętego Wita, Matki Bożej Karczewskiej i Matki Bożej Katyńskiej, udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają. Zachowaj od wszelkich niebezpieczeństw. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.